Jak wygląda współpraca z trenerem personalnym? Kiedy warto podjąć taką współpracę i czy w ogóle warto współpracować z trenerem? O tym w dzisiejszym odcinku. Współpraca z trenerem personalnym zawsze zaczyna się od pierwszej konsultacji. Ta pierwsza konsultacja służy temu, aby trener mógł poznać Twoją aktualną aktywność fizyczną, Twój aktualny tryb życia, Twoją sprawność fizyczną, nawyki żywieniowe, ustalić na tej konsultacji cele treningowe i tak dalej, i tak dalej. To jest o tyle ważne, że na pierwszej konsultacji poznajemy człowieka, czy w ogóle nasze kompetencje będą w stanie mu pomóc osiągnąć jego cele. Jeżeli tak, to przechodzimy do punktu drugiego, czyli zaplanowanie konkretnych działań. I tutaj mamy takie rzeczy jak przygotowanie planu ćwiczeń, przygotowanie planu żywieniowego, przygotowanie indywidualnych wskazówek żywieniowo-aktywnościowych i nałożenie to na aktualny tryb życia podopiecznego. Jeżeli to sobie zrobimy, oczywiście jeszcze dodam tylko, że pewne rzeczy mogą się różnić w zależności od celu treningowego, bo plan żywieniowy głównie wprowadza się, czy też na żywienie mocny nacisk kładzie się wtedy, gdy celem jest redukcja tkanki tłuszczowej. Natomiast jeżeli ktoś już w miarę się dobrze odżywia, nie ma za cel redukcji wagi, to raczej skupia się wtedy na celach, na wskazówkach treningowo-aktywnościowych. Dalej mamy punkt numer 3, czyli stopniowe wdrożenie tych właśnie wskazówek, tych planów, które wyżej wymieniłem. I przede wszystkim rozpoczynają się regularne treningi personalne, rozpoczyna się już współpraca. Wdrażamy stopniowo zalecenia, patrzymy na organizm, co się dzieje. Zdobywamy też wiedzę własną, moi drodzy, czyli każdy podopieczny powinien wdrożyć się na tyle w proces, żeby zaangażować się w niego, żeby móc też posiąść wiedzę, stopniowo oczywiście to się będzie odbywać, jak trenować, jak się odżywiać, co robić, czego nie robić, co służy organizmowi, a co nie służy i tak dalej, i tak dalej. I to jest, moi drodzy, bardzo ważny punkt, bo jeżeli kiedyś współpraca z trenerem się zakończy, a ona też nie trwa wiecznie, prawda, to taki podopieczny musi sobie później jakoś poradzić samodzielnie, tak, żeby nie było tak zwanego efektu jojo, że tutaj z trenerem wypracujesz pewne efekty i później będziesz stopniowo wracał, wracał, wracał do tych starych nawyków żywieniowych, no i tym samym zatracał ten efekt, bo pamiętajmy, że ciało jest plastyczne, że możemy poprzez nasze nawyki, nasze decyzje codzienne, możemy je zarówno kształtować w dobrym kierunku, czyli budować formę, budować sprawność fizyczną, redukować tkankę tłuszczową, jak i poprzez te złe decyzje, złe nawyki możemy także zatracać formę i nabierać kilogramów. Dalej mamy, no i ten właściwie element już może trwać dosyć długo, bo teraz w zależności od tego, jaki masz cel treningowy, ile, zakładam, że to jest redukcja, ile kilogramów do zgubienia, czy to będzie załóżmy 5 kilo, to współpraca będzie dosyć krótka powiedzmy, czy na przykład 35 kilo, to współpraca będzie znacznie dłuższa, czyli tutaj czas trwania współpracy może trwać od 2 miesięcy, 3 miesięcy, od pół roku do nawet kilku lat w przypadku tych trudniejszych przypadków. I dalej mamy ograniczenie spotkań z trenerem. To też się odbywa stopniowo, czyli jeżeli do tej pory przez rok, załóżmy, trenowaliśmy 2 razy, 3 razy w tygodniu wspólnie, nabrałeś nawyki, zgubiłeś kilogramy, nabrałeś sprawności, dobrze się już czujesz, to teraz stopniowo będziemy to redukować, aby przygotować Cię do samodzielnego już radzenia sobie z obsługi organizmu po prostu, tak, pod kątem sprawnościowo-zdrowotnym. No i tutaj jest różnie, bo mam też osobiście bardzo dużo klientów, z którymi zredukowaliśmy już tą współpracę po osiągnięciu celu, ale na przykład tak profilaktycznie sobie przychodzą raz w tygodniu potrenować, czy to na trening klasyczny, czy to na trening w formie EMS, tak żeby się po prostu rozruszać z trenerem, może coś podpytać jeszcze czasami i to też jest ok. Takich klientów obsługuję już latami. Najdłuższa współpraca, która trwa do dzisiaj, to jest od 2015 roku. Także w ten sposób też można, ale można też całkowicie zakończyć współpracę i przejść na samodzielny trening, czy też popróbować jakichś form na przykład grupowych i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możliwości jest mnóstwo.
I teraz pytanie kluczowe, kiedy warto współpracować z trenerem, podjąć się takiej współpracy, zainwestować w to swój czas i środki finansowe. Na pewno wtedy, kiedy wiesz, że potrzebujesz, że chcesz zrobić coś ze swoim zdrowiem, sprawnością fizyczną, sylwetką, że musisz, czy to z powodów zdrowotnych, czy to z powodów estetycznych, że po prostu źle się czujesz na przykład, tak, i chcesz popracować nad sobą i tylko nie wiesz jak, tak, czyli brakuje ci tak zwanego know-how, jak to zrobić i wtedy trener dzięki swojemu doświadczeniu trenerskiemu i doświadczeniu edukacyjnemu poprowadzi cię za rękę krok po kroku. Ale pamiętaj, że to ty musisz tą ścieżką, którą trener wytyczy, musisz chcieć przejść i musisz się zaangażować w proces. Wtedy to ma największy sens i wtedy można osiągać bardzo spektakularne efekty. Natomiast kiedy nie warto współpracować, podejmować się współpracy z trenerem? Na pewno wtedy, kiedy nie do końca jesteś na etapie w życiu, kiedy możesz sobie na to pozwolić, ale nie mówię tylko pod kątem finansowym, tylko pod kątem mentalnym, czyli być może nie masz czasu, żeby przysiąść dobrze do całego procesu, tak, żeby edukować się z zakresu zdrowego stylu życia, aktywności, odżywiania. Być może gdy myślisz, że trener zrobi za ciebie robotę, czyli wystarczy przyjść na trening personalny, coś tam poćwiczyć i to już się samo zrobi, no to moi drodzy, nie, nie zrobi się, to tak nie działa. Trener tak naprawdę odpowiada za około 25% Twoich efektów, bo nawet jeżeli będziesz trenować w tygodniu 3 razy po godzinę z trenerem, to i tak to jest dosłownie tam 2% całego czasu, tak? A wszelkie decyzje, które podejmujesz w pozostałym czasie, czyli w tych 98%, już należą do ciebie, tak? I trener nie będzie cię pilnował, czy wykonałeś zadanie, czy zjadłeś, czy nie zjadłeś i tak dalej. Dostaniesz oczywiście wskazówki, trener cię zapyta, czy co zjadłeś, czy zgodnie z planem i tak dalej, ale jeżeli ty nie weźmiesz się do roboty i nie będziesz chciał, czy też chciała popracować nad tym i zaangażować się w proces, to trener nie zrobi za ciebie tej pracy. I tutaj pojawia się, jeszcze tak na zakończenie dodam, pojawia się taka trochę trudność w wykonywaniu tego zawodu, bo wyobraźmy sobie sytuację, kiedy to, przekładając na inną branżę, kiedy przychodzi fliziarz kłaść płytki, flizy, bardziej po krakowsku mówiąc, w mieszkaniu i właściwie 100%, no może 90% niech będzie, zależy, 90% pracy zależy od niego, No bo reszta to co? Płytki mogą być krzywe, tak, mogą być ściany krzywe ewentualnie, no i tyle. Ale to jak ułoży, jak sobie poradzi z tą sztuką budowlaniec, zależy właściwie głównie od niego. A tutaj jest zupełnie na odwrót. Trener daje metody, daje ścieżkę działania, poprowadzi cię za rękę, że trzeba będzie zrobić to, to i tamto. Jeżeli efekty się zatrzymają, to być może trzeba będzie zmienić kurs. I to jest zadaniem trenera, żeby właśnie wyhaczyć ten moment. Nie ma efektów, aha, no to trzeba wprowadzić korekty. I teraz jakie, tak? Wprowadzamy korekty, pojawiają się efekty kolejne, no i dzięki temu dalej osiągamy cele. Natomiast 75% pracy jest po Twojej stronie, bo to Ty musisz tą ścieżką chcieć przejść. I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach i na treningu personalnym.